I believe that this nation should commit itself.
Nazywana jest Wiedźmą z Buchenwaldu. Jej proces był relacjonowany przez media na całym świecie. Oskarżana była między innymi o posiadanie rękawiczek, toreb i abażurów do lamp wykonanych z ludzkiej skóry. Żona komendanta obozu koncentracyjnego Ilse Koch była okrutna i bezwzględna wobec więźniów, ale czy spotkała ją sprawiedliwość? Tego dowiecie się już za chwilę. Zapraszam Was do obejrzenia najnowszego odcinka serii Powojnie, a także odwiedzenia strony powojnie kropka sklep kropka p l, gdzie dostępna w sprzedaży jest moja książka. Margaret Ilse Koch z domu Kohler urodziła się w tysiąc dziewięćset szóstym roku w Dreźnie. Po ukończeniu szkoły została sekretarką. Już w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku wstąpiła do N S D A P i była jedną z pierwszych kobiet, które otrzymały legitymację członkowską nazistowskiej partii. Dwa lata później poznała w Dreźnie S S Obersturmführera Karla Kocha. Choć był od niej starszy aż o dziewięć lat i miał syna z pierwszego małżeństwa, zdecydowała się z nim związać. Koch w tamtym momencie kierował obozem koncentracyjnym w Sachsenburgu obok Chemise, gdzie wprowadził znakowanie więźniów trójkątami o różnych kolorach. To rozwiązanie będzie później stosowane również w innych obozach. Mając u boku Ilse, Koch szybko piął się po szczeblach kariery. W październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku Koch został kierownikiem obozu w Sachsenhausen, największej tego typu placówce na terenie Niemiec. Wobec więźniów był bezwzględny. Wymyślał tortury, którym byli poddawani. dwudziestego dziewiątego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku Karl Koch i Ilse Kohler wzięli ślub. Niemka była w ciąży. Uroczystość miała nazistowski, pogański charakter. Ceremonia odbyła się na świeżym powietrzu z zapalonymi pochodniami. Tymczasem zaledwie już dwa miesiące później Koch przyjął propozycję objęcia komendantury nad nowo powstającym obozem obok Weimaru. Niemiec po pojawieniu się na miejscu zauważył rosnące obok buki. Stąd też zaproponował, aby obóz przyjął nazwę Buchenwald, czyli tłumacząc na polski Las Bukowy.
Himmler zaakceptował ten wybór. Już przed wojną nowi więźniowie po przybyciu na miejsce musieli rozbierać się do naga, po czym golono im głowy na łyso. Każdy dostawał numer, który zastępował imię i nazwisko. Potem czekała ich całodzienna katorga i praca ponad siły. Na obiad była zazwyczaj wodnista, niskokaloryczna zupa. Część więźniów wysyłana była do kamieniołomu, gdzie warunki były jeszcze gorsze. Ginęło tam mnóstwo ludzi. Za niewykonanie zadania lub zbyt wolną pracę karą było bicie lub śmierć. Obozowa willa państwa Kochów gotowa była już w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Ilse była z niej bardzo zadowolona. Tymczasem w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku urodziła syna Artwina. Po porodzie zaczęła uważniej interesować się obozowym życiem. Lubiła jeździć konno niedaleko miejsca, gdzie pracowali więźniowie. Ubierała się w wyzywający sposób, aby prowokować pilnowanych ludzi. Karą za spojrzenie w jej kierunku było pobicie przez strażnika. Czasem samodzielnie notowała numer więźnia, którego później czekały dodatkowe tortury. Niektórzy byli rozbierani do naga, a następnie chłostani na oczach pozostałych więźniów. Pani Koch wzbudzała powszechny lęk. Ta sadystka lubiła luksus. W szafie trzymała dziesiątki sukien i par butów. Używała też drogich perfum. Co tydzień w rezydencji Kochów odbywały się libacje z rodzinami innych oficerów S S. Aby mogła jeździć konno również w niepogodę, jej mąż zarządził budowę dużej, krytej ujeżdżalni. Wewnątrz znalazły się lustra, aby Ilse mogła się w nich przeglądać. Inwestycja zabiła około trzydziestu więźniów, którzy zmarli z wycieńczenia. Państwo Koch nie byli jedynymi sadystami w Buchenwaldzie. Tortury odbywały się w lewym skrzydle budynku przy bramie wjazdowej do obozu. Więźniowie kierowani do tak zwanego bunkra nie zawsze mogli mieć pewność, że wyjdą z niego żywi. Ich katem był Walter Sommer, odpowiedzialny za obozowe więzienie. Często zabijał ludzi pod błahym pretekstem. Na jego rozkaz więźniom wiązano za plecami nadgarstki i podnoszono na wysokość około dwóch metrów. Krzyki maltretowanych ludzi było słychać w całym obozie. Gama stosowanych przez niego tortur była jednak dużo szersza. Wstrzykiwał swoim ofiarom do żył powietrze oraz fenol. Zimą wyłączał w barakach ogrzewanie i kazał wylewać na więźniów lodowatą wodę. Z satysfakcją obserwował głodujących ludzi. Sprawiedliwość dopadła go w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Aresztowany pod zarzutem korupcji został wysłany na front wschodni, gdzie w wyniku wybuchu stracił rękę oraz nogę. Trafił potem do sowieckiej niewoli, w której pozostał do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Po powrocie do zachodnich Niemiec nie cieszył się długo wolnością. Już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku został aresztowany i oskarżony o zbrodnie wojenne. trzeciego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku sąd skazał go na dożywocie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku został jednak wypuszczony na wolność ze względów zdrowotnych. Czuł się tak źle, że zmarł dopiero po siedemnastu latach.
Po rozpoczęciu się wojny jeden z obozowych lekarzy, Erich Wagner, zaczął interesować się wytatuowanymi więźniami. Za zgodą Kocha najpierw zaczął ich fotografować, a potem uśmiercać zastrzykiem fenolu. Ze zwłok ściągał ozdobioną skórę, którą następnie przygotowywał do wytwarzania z niej różnych przedmiotów. Pewnego dnia Ilse Koch zarządziła apel wszystkich wytatuowanych więźniów. Kazała im rozebrać się od pasa w górę. Każdemu więźniowi i jego tatuażom uważnie się przyglądała. Ci z ciekawszymi wzorami zostali potem zabici. Ilse chciała, aby z ich skóry powstały abażury do lamp. Z relacji niektórych więźniów wynikało, że miała też wykonane w ten sam sposób zakładki do książek oraz futerały na noże. Używała też ludzkich kciuków jako wyłączników światła w swojej willi. Po wojnie żona komendanta Buchenwaldu oczywiście wszystkiemu zaprzeczyła. Pewne jest jednak to, że pani Koch uwielbiała obserwować katowanych ludzi. Natomiast jej mąż instruował obecnych w obozie Żydów, że jeżeli mają zamiar się powiesić, to do ust powinni włożyć numer więzienny, aby przyspieszyć identyfikację zwłok. W małżeństwie państwa Koch nie działo się jednak dobrze. Ilse regularnie zdradzała męża. Nie to jednak martwiło Karla najbardziej. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku toczyło się śledztwo w sprawie morderstwa dwójki lekarzy, którzy wcześniej leczyli go z syfilisu. W grudniu Ilse zeznała na komendzie policji w Weimarze, że jej mąż prowadzi brudne interesy. Jednocześnie kilka dni później napisała do Teodora Eikego, głównego inspektora obozów koncentracyjnych, list, w którym twierdziła, że jej mąż jest niewinny. Tymczasem siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Koch został aresztowany pod zarzutem korupcji. Jednak już dzień później na rozkaz Himmlera został wypuszczony na wolność. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku objął stanowisko komendanta obozu w Majdanku. Ilse razem z dwójką dzieci została w Buchenwaldzie. Kariera Kocha w Polsce nie trwała długo. czternastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku z jego obozu uciekło dwustu sowieckich jeńców. Wkrótce Koch został odwołany ze stanowiska i przeniesiony do pracy na poczcie Waffen S S w mieście Saaz w Czechosłowacji. Na tym jego kłopoty jednak się nie kończyły. Śledztwo prowadzone w sprawie Kocha nabierało rozpędu. Okazało się, że zgodnie z jego wolą duża część przeznaczonej dla więźniów żywności trafiała na czarny rynek. Pojawiły się też zarzuty przywłaszczania pieniędzy oraz kosztowności należących do Żydów. Na jego tajnym koncie bankowym znajdowało się około stu tysięcy marek. Ilse Koch została oskarżona o współudział. Podczas rewizji w ich buchenwaldzkiej willi nie znaleziono żadnych przedmiotów wykonanych ze skóry. dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Karl Koch został aresztowany przez S S. Dwa dni później to samo spotkało Ilse Koch.
Pod koniec roku oboje stanęli przed sądem. On został uznany za winnego, natomiast ją sąd wypuścił na wolność. Uniewinniona Niemka w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zamieszkała razem z dziećmi w Ludwigsburgu, niedaleko Stuttgartu. Miała przy sobie całkiem sporo gotówki, choć nie pracowała. Wierzyła, że wkrótce świat o niej zapomni, a jej zbrodnie dokonane w Buchenwaldzie przestaną kogokolwiek interesować. Tymczasem jej mąż został skazany na karę śmierci. W tym czasie Buchenwald był stale bombardowany przez Amerykanów, którzy w ten sposób próbowali zniszczyć znajdującą się obok obozu fabrykę, gdzie produkowane były systemy naprowadzania do pocisków V dwa. W wyniku nalotów dawna rezydencja Kochów zamieniła się w gruzowisko. trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Karl Koch został zabity przez pluton egzekucyjny w miejscu, gdzie przez lata siał postrach, czyli w Buchenwaldzie. Jego ciało zostało spalone w jednym z rowów w okolicach obozu. Amerykanie szybko zdobywali teren. Do Buchenwaldu dotarli jedenastego kwietnia. To, co tam zobaczyli, było dla nich szokujące. Widok setek ciał i nagich, wychudzonych ludzi wzbudzał grozę. W ciągu następnych dni świat dowiadywał się o dramacie, który przez lata rozgrywał się w tym miejscu. Z niemal dwustu czterdziestu tysięcy więźniów około sześćdziesięciu tysięcy zmarło z głodu, chorób lub od niemieckiej kuli. Natomiast Ilse Koch stała się jedną z najbardziej poszukiwanych osób w Niemczech. Zeznania więźniów na jej temat były wstrząsające. To właśnie wtedy najpierw amerykańscy dziennikarze, a potem świat dowiedział się o wykonanych dla niej z ludzkiej skóry torebkach oraz lampach. W tym czasie Niemka, jak gdyby nigdy nic, mieszkała w Ludwigsburgu, starając się zachować pozory normalnego życia. Jednak już w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w jej mieszkaniu pojawili się amerykańscy żołnierze, którzy zabrali panią Koch do więzienia. Była tam stale przesłuchiwana przez amerykańskich prawników. Została oskarżona o bicie, torturowanie i zabijanie więźniów. Groziła jej kara śmierci. Następnych szesnaście miesięcy spędziła za kratami więzienia w Ludwigsburgu. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku trafiła do Dachau, gdzie w miejscu dawnego obozu koncentracyjnego miała zostać osądzona za swoje zbrodnie. Na miejscu szybko zaszła w ciążę. Do dzisiaj nie wiadomo, kto był ojcem jej dziecka. Z plotek wynikało, że mógł to być albo jeden z niemieckich więźniów, albo polski strażnik. Niewykluczone, że w ten sposób próbowała uniknąć najwyższego wymiaru kary.
Cały świat mówił o sadystycznej Niemce. Medialną burzę rozpętały doniesienia o wykonanych z ludzkiej skóry przedmiotach. Na czele trybunału sądzącego trzydzieści jeden osób odpowiedzialnych za zbrodnie popełnione w Buchenwaldzie zasiadł amerykański generał Emil Charles Kiel. Na ten moment Ilse Koch nie przypominała już diabła w ludzkiej skórze, którym była kilka lat wcześniej. Podobnie jak inni, uważała, że jest niewinna. Innego zdania był prokurator William Denson, który na świadków powołał między innymi byłych więźniów obozu. Oskarżoną bronił adwokat z urzędu Amerykanin kapitan Emanuel Lewis. Z zeznań świadków wynikało, że polecenia pani Koch były dla strażników równie ważne, jak te wydawane przez komendanta obozu. Pojawiły się zeznania, że w ich domu znajdowały się przedmioty wykonane z ludzkiej skóry. Były więzień doktor Peter Zenkel, pracujący wcześniej w buchenwaldzkim laboratorium, przekonywał, że na własne oczy widział kolekcję wytatuowanych ludzkich skór. Nie był jednak w stanie powiedzieć, czy została ona potem wykorzystana do wykonywania różnych przedmiotów. Inny więzień pracujący w Wydziale Patologii, lekarz Kurt Sitte, przyznał, że widział wyciętą, wytatuowaną skórę, której kształt wskazywał, że może zostać wykorzystana do obszycia lampy. Twierdził, że finalnie powstały dwie lampy. Pierwsza miała trafić do rezydencji Kochów, druga, ostatecznie nieukończona, była przeznaczona dla nieznanego mu oficera S S. Sitte zeznał, że widział, jak Ilse Koch notowała numery wytatuowanych więźniów, którzy byli potem zabijani. Kluczowe dla przebiegu dalszego procesu były zeznania Kurta Titza, więźnia, który pracował jako służący we willi Kochów. Również i on przekonywał trybunał, że widział lampy zrobione z ludzkiej skóry. Twierdził, że Ilse Koch czerpała sadystyczną satysfakcję, krzywdząc ludzi. Obrońca Niemki Louis podważył zeznania Titza i skompromitował go, przytaczając historię, gdy jednego wieczora po upiciu się w domu komendanta obozu miał zakładać ubrania oskarżonej. Były służący co prawda zaprzeczył, jakoby kiedykolwiek miał się przebierać, jednocześnie przyznał się do wypicia dużej ilości alkoholu i zniszczenia kilku wazonów należących do Kochów. Obrona wezwała trzech świadków i byłych więźniów, którzy zaprzeczyli, jakoby Ilse Koch miała kiedykolwiek kogokolwiek pobić lub posiadać przedmioty wykonane z ludzkiej skóry. Niezwykle ważne były zeznania sędziego S S Konrada Morgena, który poinformował aliancki sąd, że podczas rewizji willi Kochów w związku z prowadzonym w ich sprawie śledztwie na rok przed końcem wojny nie znalezione zostały żadne lampy lub torby i rękawiczki wykonane z upiornego materiału. Wszyscy zgromadzeni na sali ludzie czekali jednak, aż to Ilse Koch samodzielnie zacznie opowiadać o tym, co robiła w czasie wojny. A kiedy nadszedł już ten moment, Niemka ze spiętymi włosami i w skromnej sukience stanęła przed trybunałem. Ubrała się tak, aby wyraźnie była widoczna jej ciąża. Na pytania odpowiadała ze spokojem. Zapewniała, że nigdy nie jeździła konno w pobliżu więźniów.
Nie pokazywała się obok nich w prowokacyjnych strojach. Zaprzeczyła, aby kiedykolwiek miała lampę wykonaną z ludzkiej skóry. O tej znalezionej w obozie przez Amerykanów powiedziała tylko tyle, że opuściła willę w Buchenwaldzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku i że nie wie, co działo się tam później. Twierdziła, że zaledwie dwa razy domagała się ukarania więźnia, w tym Kurta Titza, którego zastała w domu kompletnie pijanego. Zapewniała, że nie miała większego kontaktu z więźniami i nigdy nie była świadkiem ich katowania. Koch odgrywała rolę skromnej pani domu. Skarżyła się, że jest niesłusznie pomawiana o straszne rzeczy. Przypomniała też, że została już wcześniej uniewinniona przez niemiecki sąd. Proces zakończył się dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Wszyscy oskarżeni uznani zostali za winnych. Podczas mowy końcowej Ilse Koch ponownie żaliła się na szkalowanie jej osoby ze strony amerykańskich mediów. Kilka dni wcześniej w Newsweeku pojawił się artykuł na temat jej rozwiązłości seksualnej. W piśmie zaprezentowane zostały zdjęcia mieszkania Kochów z czasów wojny, na których nie było widać ani lamp, ani innych przedmiotów wykonanych z ludzkiej skóry. Niemka powołała się na nie, przemawiając przed trybunałem po raz ostatni. Wyrok ogłoszony został czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. dwadzieścia dwie osoby oskarżone o zbrodnie w Buchenwaldzie otrzymały karę śmierci przez powieszenie. Dziewięciu z nich zamieniono ją później na dożywocie. Resztę życia za kratkami miała spędzić również Ilse Koch, jednak jej obrońca złożył apelację. Prosił o ułaskawienie ze względu na zaawansowaną ciążę. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku Ilse Koch urodziła syna. Kilka dni później pozbawiono ją praw rodzicielskich do dziecka, które trafiło do sierocińca. Natomiast apelacja jej obrońcy została odrzucona. Jednak w kolejnych latach wraz z postępującą zimną wojną i ocieplaniem się relacji między zachodnimi Niemcami a Stanami Zjednoczonymi, Amerykanie zdecydowali się dokonać rewizji procesu z Dachau. Zajmujący się sprawą Niemki pułkownik Cleo Strait uznał, że w przypadku Ilse Koch nie było wystarczających dowodów, aby uznać ją za winną. Poddał pod wątpliwość zeznania części więźniów. ósmego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku amerykański generał Lucius Clay zdecydował się zmniejszyć karę dla Niemki do czterech lat pozbawienia wolności. Informacja została upubliczniona dopiero szesnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Na wojskowego spadła fala krytyki, a amerykański Senat powołał nawet specjalną komisję, która uznała, że zmniejszenie wyroku w jej przypadku nie ma żadnego uzasadnienia. We wnioskach senackiej komisji pojawił się jednak zapis, że po czterech latach przebywania za kratami Koch zostanie przekazana zachodnio-niemieckiemu wymiarowi sprawiedliwości, co nie miało uzasadnienia w prawie. Nie można być przecież dwukrotnie sądzonym za to samo.
siedemnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku Ilse Koch została przeniesiona z więzienia w Landsbergu do celi w ośrodku dla kobiet w Eichach. Za nieco ponad rok ponownie musiała stanąć przed sądem. Tym razem o jej winie mieli zadecydować rodacy. Proces rozpoczął się dwudziestego siódmego listopada. Prokurator zorganizował nowych świadków. Kolejni więźniowie zeznawali o jej zainteresowaniach wytatuowanymi więźniami oraz katowaniu przez nią samą lub na jej zlecenie setek ludzi. Obrona po raz kolejny poddawała pod wątpliwość wiarygodność zeznających osób. Jednak ich opowieści były na tyle przekonujące i szokujące, że szybko stało się jasne, że kara zasądzona kilka lat wcześniej nie ulegnie zmianie. piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku niemiecki sąd podtrzymał karę dożywotniego więzienia. Ilse Koch nie było podczas odczytywania wyroku ze względu na kolejne załamanie nerwowe. Będąc za kratami zachowywała się spokojnie. Była typem samotnika. Nie szukała kontaktu ani ze strażnikami, ani innymi więźniarkami. Nigdy jej nikt nie odwiedził. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku starała się o rentę po mężu, ale bawarski rząd odrzucił jej prośbę. W sobotę drugiego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku podczas porannego apelu więzienni strażnicy znaleźli w celi ciało Ilse Koch. Niemka powiesiła się na prześcieradle. W liście pożegnalnym napisała do syna Uwe, z którym odzyskała kontakt, że śmierć będzie dla niej wyzwoleniem. Jej ciało zostało złożone do grobu na cmentarzu w Eichach. Nagrobek niszczał przez lata i dzisiaj w zasadzie nie wiadomo, gdzie się znajduje, szczególnie że w międzyczasie nekropolia została przebudowana. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału i zakupu mojej książki na stronie powojnie kropka sklep kropka p l. Do usłyszenia.